Obawy o to, czy w pełni sił będzie Olisadebe, wyszli razem z kolegami i Świerczewski, i Kałużny, ale dziś bardziej się będą denerwować, jak obaj zapewniali już na boisku. Z ich umiejętności i możliwości będzie mógł Jerzy Engel skorzystać, proszę Państwa, dokładnie w środę w Erewaniu w pojedynku wyjazdowym z Armenią. Punktualnie 15 rozpoczną Walijczycy, przypominam, czerwone stroje, partnerem Hartsona w ataku, który ostatnio zdobywał w meczach eliminacyjnych bramki dla reprezentacji Walii. Dziś Blake, gracz, który powraca do pełni sił, zawodnik Blackburn Rovers, miał kłopoty Hughes, podobnie jak i oglądany Jerzy Engel, pod wodzą którego dziś reprezentacja rozegra 15. spotkanie, 6 zwycięstw, 5 remisów, 3 porażki. Towarzyskie mecze były tymi przygotowawczymi, ale w eliminacjach co najbardziej cieszy i nie tylko. I w dwóch towarzyskich spotkaniach jesteśmy bez porażki i oby tak zostało. Rozpoczynają. Daleka piłka od Savage'a. Kłos. Faul Arka Bąka. Ma jeden występ na swoim koncie, ale Jerzy Engel mówi, cóż to znaczy, to było dawno, to zupełnie tak, jakby ponownie debiutował. Od rzutu wolnego Bernard. Bernard. Giggs. Odpocząłem, jestem pełen chęci do walki. Speed, Spartan Kłosa. Jacek Bąk, ale tutaj jakiś uraz. Groźnie, by to wybić. Z trudem podnosi się Jacek Bąk. Sędzia nie przerywa. Hartson, przepychanki, pole karne. Blake i broni Dudek! Chyba będzie bramka. Tak jest, niestety.
Musimy poczekać na powtórkę tej akcji.
Skonsultuje się chyba główny z bocznym, ale wskazał na środek. Piłka jednak przeszła poza linię bramkową,
Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację. Blake uderza. Jurek Dudek w pierwszej instancji łapie. No i piłka dotykała linii z tego ujęcia.
ale bramka zostaje zaliczona. 14 minuta, 1-0 dla Walii. Zaczęło się fatalnie od tego urazu Jacka Bąka.
W powtórce z tej strony rzeczywiście piłka przekroczyła linię.
No i radość Walijczyków.
Kontynuowali grę Walijczycy i zabrakło właśnie tego jednego obrońcy w polu karnym, który mógłby zaasekurować tą sytuację, która niestety spowodowała zdobycie bramki przez Walijczyków.
Od 14 minuty przegrywamy na stadionie Millennium 0-1 po bramce Blake'a.
Spokojnie.
Walijczycy szczególnie obserwowany jest właśnie Savage. Jest takim prowokatorem, jak Trevor Hothey przed laty.
To zupełnie niepotrzebnie to się zaczęło, ale teraz tutaj będą chyba jakieś kartki, ale prowokatorem tego wszystkiego rzeczywiście jest zawodnik walijski. Jestem ciekaw, jak się zachowa sędzia teraz.
Tak, on właśnie z Państwa
Woła właśnie zawodnika walijskiego, sędzia. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. Uderzył piłką Tomka Hajtę. Otrzymuje tylko żółtą kartkę. Jeszcze raz ta akcja. Najpierw faul na Koźmińskim.
na Koźmińskim i to brutalny. No, dość łagodny był turecki arbiter, powiem szczerze.
No za tą interwencję żółta kartka, ale za następną interwencję, za uderzenie w tej chwili, proszę spojrzeć, oczywiście Tomek Hajto go troszeczkę tutaj, o, najpierw to, Michał Żewłakow reaguje i teraz za to powinna być czerwona kartka.
O właśnie, za to. Realizator zajął się powtórką i słusznie całej tej prowokacyjnej sytuacji, a tymczasem rzut wolny dla Polaków. Ruszył Olisadebe. Dogranie do Marka Koźmińskiego.
Dobrze.
Jest okazja i teraz wybija z bramki piłkę Simon. Ale świetna, najlepsza akcja polskiej drużyny w 29 minucie.
Najlepsza akcja, piękne podanie Michała Żewłakowa na bardzo dobrze wychodzącego na pozycję Marka Koźmińskiego, dobre przyjęcie, no i tutaj szczęście uśmiechnęło się do Walijczyków.
Rzut rożny dla Polaków. Zamyka tutaj Jacek Bąk. Zdecydował się na strzał. Myślę, że większa korzyść byłaby w innym rozwiązaniu, no ale to już poza nami. Engel i Hughes. Obaj mobilizują, zacieśnić środek pola. Za blisko pola karnego grają jedni i drudzy w ocenie trenerów. Jones, Kłos. Piękny doping polskich kibiców.
Rozgrzewa się poza bramką Dudka Kryszałowicz. Długa piłka do Iwana, pole karne, popatrzył Iwan z pierwszej piłki na pole karne.
Jest!
Gol! Olisadebe!
Przepiękne, prostopadłe podanie na wychodzącego na pozycję Emanuela Olisadebe. Dogranie piłki przez Tomka Iwana i wyrównanie. Brawo!
33. minuta, proszę Państwa.
Jacek Bąk, przepiękne, prostopadłe podanie. Tomek odwraca się, dośrodkowanie, nadchodzący Emanuel i 1-1.
No, mówił przed meczem do siebie, że będzie dobrze. Jest dobrze, może być lepiej, proszę Państwa. To jest konsekwencja tej przewagi, jaką osiągnęliśmy w tym ostatnim kilkunastu minutach, tych stworzonych akcji. Mówiłem, do trzech razy sztuka, za czwartym razem się udało. 1-1. Ważne, że Polacy doprowadzili do wyrównania. To da zaufanie tej drużynie i przekonanie. Hartson i Hajto. Ponownie Hartson. Ruszył Blake. Oj, niedobrze Blake. Ostry kącik! Ach, jak spudłował!
I szczęście dla nas, że spudłował, ale tutaj błąd Michała Żewłakowa. Chciał zagrać na spalonym. Nie zauważył, że jeden z kolegów w środku pola jest wyżej od niego. Jeszcze raz ta sytuacja. Dogranie piłki do Dixa, a ten pudłuje.
No, zamarłem, ale mieliśmy teraz dużo szczęścia.
Spójrzmy na tę sytuację jeszcze raz. Michał Żewłakow próbował zagrać na pozycję spaloną, w środku zostali dwaj koledzy. Nie powinien tego robić.
Tomek Chmur. Zacznijmy grać swoje, tak jak graliśmy, bo trzeba złapać taki drugi oddech w tej drugiej połowie. Kryszałowicz. Dobrze, poszedł Krzynówek. Wraca zmęczony Page. Krzynówek, będzie okazja. Krzynówek na pole karne, zamknąć to Tomek Iwan. Ostro! Aj, wprost Jonesa, piękna akcja, ale mógł grać do środka do Kryszałowicza.
Ale piękna akcja, doskonale zakończona.
I to trzeba z konsekwencją czynić. Jeszcze troszkę wysiłku, jeszcze zagrać swoje z efektem bramkowym. A nie ma co się dawać prowokować. Wybiją Walijczycy i słusznie. Zaraz oddają, pewnie oddadzą nasi piłkę. W dziesiątkę Walijczycy oddadzą piłkę zapewne Polakom.
Gramy, pokazuje turecki arbiter Erol Ersoy. No nie oddali Walijczycy, ale odzyskaliśmy sami tę piłkę w dziesiątkę. Walijczycy, będzie okazja, Kryszałowicz!
Dobrze!
Gol!
Jest!
Gol 2-1!
Marek Koźmiński, kolejne wspaniałe podanie do wychodzącego na piłkę Kryszałowicza i 2-1.
Czekał Bernard z wejściem, byli Walijczycy w dziesiątkę, ale to jest bez znaczenia.
Ale nie oddanie piłki, chytrość Walijczyków.
Została skarcona.
Jeszcze raz świetne podanie i Kryszałowicz przepięknym uderzeniem zewnętrzną częścią 2-1.
No można powiedzieć, po roku bramka. Długo na nią czekał Kryszałowicz, strzelił tę bramkę, odczarowując wtedy taką serię bez gola polskiej reprezentacji.
I zasłużył na nią.
No teraz to utrzymać do końca. Będzie ciężko, bo 17 minut, ale to, proszę Państwa, jest umotywowanie duże, a może będzie okazja na 3-1. Nie wymagajmy za dużo. No ale to już teraz wszystko historia. Popatrzmy, Olisadebe. Olisadebe ładnie przejął, Olisadebe ładny zwód, będzie szansa, strzelaj! Oli, dlaczego to nie weszło? Była kolejna znakomita okazja dla Polski Olisadebe.
Świetna indywidualna akcja, wygrał trudny pojedynek i dobrze chciał wykończyć akcję. Na przeszkodzie stanął walijski bramkarz.
Ale idziemy za ciosem, popatrzmy. Tomek Iwan do Tomka Kłosa, Polacy na pole karne, a i niewiele brakowało i będzie rzut rożny. Piękne są te mecze Polaków.
Jeszcze raz
Na wiosnę w Oslo, później w Warszawie z Armenią, teraz w Cardiff z Walią.
tutaj akcja Olisadebe. Pojedynek bezpośredni, wygrany, bez problemu. Chęć uderzenia wewnętrzną częścią stopy, ale bramkarz miał szczęście.
No już dużo przedłużył. Więcej to spotkanie niż 3 minuty turecki arbiter. Kiedy zabrzmi ten końcowy gwizdek? Matthew Jones przejąć, Koźmiński spokojnie. No i teraz skontrować. Jest Marcin Żewłakow. Do niego piłka, nie ma spalonego. Rusza Żewłakow. Może będzie 3-1 potencjał reprezentacji.
Do końca, idź do końca!
Idzie, czeka, popatrzmy, gdzie partnerzy. Na pole karne i gol nie! Tylko poza boczną siatkę uderzył Kryszałowicz. Chyba bez przekonania poszedł Marcin.
Nie, poszedł tak jak trzeba, do środka, do szesnastki wszedł, chciał dośrodkować, ale piłka została zablokowana przez obrońcę walijskiego.
Patrzy Erol Ersoy.
Oby już skończył Jacek Bąk. Bracia Żewłakowowie między sobą. Spokojnie. Kiedy będzie koniec?
Koniec!
Koniec! A więc wiosna trwa wiecznie! Biało-czerwoni dziś na biało, wciąż niepokonani w eliminacjach Mistrzostw Świata. Ciężki mecz, dramatyczny mecz, trzymający w napięciu. W sumie gdybyśmy wykorzystali to wszystko, co byśmy stworzyli w tym meczu, to byśmy pewnie i wysoko wygrali. Ale Włodek, można analizować długo. Trzeba się ucieszyć z tego, co jest, a jest się z czego cieszyć. A oni zaraz odtańczą to, co zaczęli tańczyć, a w zasadzie grać w Kijowie z Ukrainą.
Tak jest i to właśnie element radości tego zespołu, wszystkich zawodników, bo proszę zwrócić uwagę, że nawet ci, którzy nie grali dzisiaj, są na boisku, cieszą się, bo jest to naprawdę zespół, zespół, który chce, zespół, który umie i zespół, na którym możemy polegać.
Brawo, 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 brawo Polacy, brawo Jerzy Engel. Proszę Państwa, dziś wrócą późną nocą, ale tak po 12. Ale ci, którzy by chcieli ich przywitać na lotnisku Okęcie, będzie im na pewno bardzo miło. Zapraszam do obejrzenia Sportowej Niedzieli. Jutro gościem będzie oczywiście Jerzy Engel, a także rozmawiać będziemy z naszymi graczami. Im potrzebny jest teraz odpoczynek, czarter do Warszawy, a później już bladym świtem w poniedziałek wylot do Erewania, do Armenii na kolejną ciężką walkę o kolejne punkty. A za dziś bardzo serdecznie dziękujemy.
Włodzimierz Lubański.
Dariusz Szpakowski, gratulacje od premiera Bieleckiego dla Jerzego Engela i od nas wszystkich, wszystkich Polaków. Dziękujemy, Jurku. Halo Warszawa.